Cześć, witajcie w kolejnym Subiektywniku Spiskownika. Wracamy do naszego normalnego cyklu, chociaż w tym tygodniu on też będzie dość dziwnie wyglądał. Choć mam nadzieję, że trzy wydania uda się puścić, ale że trochę się nazbierało, to dzisiaj nie ma komentarzy. Przechodzimy od razu do slajdów, gdyż na świecie dzieje się dużo i jakby coraz szybciej, chociaż no właśnie nam już się wydawało, że te tamy dawno temu puszczą, a one nadal trzymają, chociaż Chiny już właśnie sprzedają wszystko. Tak jak to ujął Jeff Snyder, China's dumping everything. I to doprowadza do szału różne rządy, no bo ich aktywa lądują na rynku, nie najlepiej wpływając na ich wyceny, prawda? Co <laughs> jeszcze dodatkowo może pogłębiać wewnętrzne kryzysy bankowe tych państw, które jak wiemy wyglądają w Stanach i ostatnio przecież też mówiliśmy o ostrzeżeniach płynących z Bank of Canada. I dalej z Eurodollar University to, co mówi Target, to o tym, że ludzie nie mają już kasy. I to jest bardzo ciekawe, bo możemy popatrzeć przez pryzmat Targetu i Walmartu, jak to wygląda w Stanach Zjednoczonych i czego należy się spodziewać po rywalizacji tej, którą u nas ma Biedronka i Lidl i w którą stronę nas to zaprowadzi, szczególnie przy słabnącym konsumencie. Jeśli dojdzie do takich rzeczy, no to tutaj mówię, jest bardzo, bardzo fajny insight w te wszystkie problemy, przed jakimi stają ci dystrybutorzy. I jeszcze ciekawą sprawą jest to, gdyby rzucić okiem na rynek niemiecki i to, że coraz większa liczba produktów nie jest obecna na półkach, ponieważ sieci nie umieją się dogadać z producentami, którzy muszą podnosić ceny. I co się dzieje właśnie tu w Targecie? Starają się pomóc konsumentom, obniżając ceny 5000 najczęściej kupowanych produktów. Czy wam to czegoś nie przypomina? No właśnie, weźcie to też pod uwagę, jak tam wtedy wygląda konkurencja, a jest je tam trochę, to są dwie największe sieci, zatrudniają, no chyba Walmart to powyżej miliona ludzi, czy dobrze to gdzieś kojarzę? Więc jeśli tam się coś zacznie, no to z tych innych sieci to w ogóle będą wióry szły. Tutaj pod waszą rozwagę poddaję, cóż może być odpowiedzialne za tajemniczy wzrost chorób nowotworowych głównie u młodych ludzi. Artykuł przedruk z USA Daily Mail.com pani Alexy Lardieri. Globalne zjawisko nowotworu nie tylko w Ameryce. Wielka Brytania, Japonia, RPA, Australia należą do kilkudziesięciu krajów cierpiących na tajemniczy wzrost zachorowań na różnego rodzaju nowotwory u młodych ludzi, prawda? Bardzo tajemniczy wzrost, można by powiedzieć. Kolejny z nośnych tematów ostatnich dni, a właściwie miesięcy, czy już może i lat, czyli CPK. I tutaj właśnie tacy super eksperci mówią, tak wielki hub jak CPK rodzi pokusę przeciwnika, by go zniszczyć. No, moim zdaniem to akurat atrakcyjna rzecz, ponieważ wiemy, gdzie pójdzie główny atak. Zatem de facto utrzymując jeszcze lotniska typu właśnie Powidz, Łask czy inne, Odciągamy od nich uwagę, tak? Poza tym tu można skupić wszystkie najważniejsze systemy i skutecznie się przed tym zabezpieczyć. Równie dobrze można powiedzieć, ok, tak jak ja sugeruję, zabrońcie osiedlać się dalszym ludziom w Warszawie. Wszystkich eksmitujcie do Łodzi. Łódź się wyludnia, Warszawa coraz większa. Po co Warszawa ma być tak duża? Przecież to rodzi pokusę przeciwnika, by ją zniszczyć. I można by tak długo, no ale właśnie, jeśli trepy generalskie będą się znać znowuż na wszystkim, tak jak i piosenkarze się znali na leczeniu ludzi i tak dalej, to naprawdę nie zajdziemy zbyt daleko. A już dzisiaj topowe, co widziałem, no to przecież można by te pieniądze z CPK wrzucić w służbę zdrowia. Ja się pytam tylko, z czego ją finansować, bo lewactwo to chyba by chciało z tych płodów, które będzie sprzedawać na przeszczepy, bo innego źródła już wtedy nie widzę. Jeśli staniemy z całą gospodarką, to skąd w niej mają brać się pieniądze? Oprócz oczywiście wyprzedaży resztki przedsiębiorstw, których jeszcze pan Lewandowski z panem Wąsaczem nie sprzedali za grosze zachodnim inwestorom. Odnośnie ostatnich podtopień, no mnie to po prostu bawi, a wynika to z prostych rzeczy. Z betonozy, proszę Państwa, z betonozy. I tu jest, samorządy popełniają proste błędy, nie odtykają ściekowych kratek i kładą krawężniki działające niczym tamy. I już wtedy mamy dowody na globcio. Ja obok siebie też mam dowody na globcio, bo jak nie wybiorę przy pierwszym deszczu szybko kwiatów kasztanowca, które akurat zwaliły się hurmem, albo i gałązek brzozy i kwiatów akacji, no to mi wybija ze wszystkich studzienek wokół domu. No normalnie ocieplenie klimatu. Także w ten sposób można to robić. A generalnie co stanie się, kiedy wprowadzimy wszystkie te postulaty, o których mówią zieloni? Stanie się to, co w Kalifornii. Kalifornia testuje wprowadzenie nowego podatku od przejechanych kilometrów. No tak, niestety. Pamiętajcie, że największą pozycją wpływów budżetowych w Polsce ze wszechmiar i jakby nie mierzyć są podatki od sprzedaży paliw kopalnych. Tak, tak. Jeśli chodzi o zyski, o akcyzę, o VAT, z tego tytułu najwięcej wpływa do budżetu. Wyrwijcie stamtąd 1/3 budżetu i powiedzcie, czym sfinansujecie te wasze dalsze poczynania, fanaberie, ale również emerytury ludzi, którzy na kontach przecież nic nie mają. Wszystko się bierze z tego, co na bieżąco wpłacają ludzie albo dopłaca do FUS-u na przykład budżet. No więc niestety elektrycy również nie uciekną przed podatkami. Nie będziecie nie tylko właścicielem tego auta, nie będziecie płacić tylko za prąd, ale również za liczbę przejechanych kilometrów. Już wprost będziecie opodatkowani, żeby wam tak nie było przykro, że było może kiedyś taniej, kiedy was zachęcano. To jest typowe właśnie to okno Overtona, przesuwanie. W końcu będziecie szczęśliwi, że w ogóle się możecie przemieszczać z miejsca na miejsce, a będziecie to robić 2 razy do roku wynajętym czy wypożyczonym pojazdem, albo no, wtedy to może nawet i taksówki będą. Zobaczycie, oni powiedzą, że teraz 100% społeczeństwa podróżuje taksówkami.
Czy pomyśleliby wasze dzieci, że tak będzie wyglądał świat? No tak, tylko że możecie przejechać do 100 km i tylko 2 razy w roku. To wtedy można tak zorganizować całe społeczeństwo i pisać takie dyrdymały. Nie wiem, sprawdźcie tą informację. Właśnie wyciekły wewnętrzne wiadomości brytyjskiego Met Office, które potwierdzają, że manipulowano danymi o temperatury w celu wyolbrzymienia czego? Globalnego ocieplenia. Oprócz wybierania modeli matematycznych pod tezę poprawiano też dane historyczne, nawet z lat 30. ubiegłego wieku. Właśnie, statystyka to jest największe kłamstwo, można je dowolnie, dowolnie uprawiać, co widzimy po wskaźnikach i czemu ocieplenie klimatu, które jest jeszcze większą bujdą na resorach, nie dałoby się wrzucić w ramy tych samych usprawnień, co i mierzenie, nie wiem, wzrostu PKB, tak? Albo tak. Tam się mierzy poprzez to, że wlicza się wydatki rządowe, a tutaj poprzez to, że mierzy się najczęściej przy pasach startowych <laughs> lotnisk, które są po prostu płaskim, czarnym terenem, gdzie oczywiście temperatura jest zawsze niższa przecież, prawda? Niższa niż w otoczeniu, tak. Pisaliśmy o różnych rzeczach, które się dzieją w Wielkiej Brytanii, ale tutaj w sercu Unii nowy rząd w Holandii, likwidacja podatku od CO2, zdjęcie obciążeń z rolników, wyjście z paktu migracyjnego. Ale jak to tak? To tak można? Niemożliwe. I to w tej demokratycznej Europie? Panie Tusk, niech pan coś powie, bo tu nam się drobne przestają zgadzać. O, i to mi się podoba. Tu jest znowuż o Orlenie. Orlen zapowiada nowe otwarcie. Wracamy do wartości, którymi powinna kierować się spółka. Biorąc pod uwagę, że w pierwszym kwartale zysk firmy był niższy o prawie 7 miliardów złotych, mniej niż rok temu. To już wszystkie podarki Obajtka dla Arabów są w tej cenie. To do jakich to wartości, którymi powinna kierować się spółka, wracają? Nie wiem, po pierwsze nie szkodzić Niemcom, bo proszę mi pokazać te wartości. Umieram z ciekawości, umieram. Czy może tania benzyna dla Polaków? Bo jeżdżę po tych stacjach, te zmiany na tych stołkach zaszły, zysk zdech, no to wskazuje na to, że tam jest już po 5,19 to benzyna, na pewno. Nie wiem, może ja czegoś nie wiem. Nie dojechałem na te stacje, na których jest po 5,19, bo tankuję tylko na Circle K ostatnio. Uświadomcie mnie, bo no, gubię się już w tych dobrych informacjach, które ma dla nas nowa ekipa rządząca. I jest to, co podkreślamy cały czas. Nie ma recesji, jest selektywna recesja. Selekcja odbywa się w zależności od odległości od drukarki. Blisko drukarki dostaje się gotówkę, a na koniec kolejki dociera już tylko inflacja. Co powtarzamy na tym kanale od początku, co jest dla nas oczywiste i to jest kawa na ławę i dlatego Fed powinien być rozpieprzony. No. Dokonuje się największy transfer bogactwa w historii świata. Mają ludzie drukarkę, mogą drukować w nieskończoność, a ich najbliżsi znajomi mogą brać kredyty na 0%, na 0,5%, na x lat, a wy się męczcie, wy macie karty kredytowe na 24, kredyty na nieruchomości za 8% i to wy się gimnastykujcie. Kto z tego wyścigu odpadnie pierwszy i dlaczego to będą ludzie, którzy jeszcze coś mają i z łaską później sprzedadzą coś korporacjom, które z samych tych kredytów, z carry trading, gdzie mogą brać wienie, a później wrzucać te pieniądze w dolary, brać 5,2% overnight na reverse repo, a potem spłacać z tego i to jeszcze po taniości, bo jen się sypie kompletnie ostatnio. To jest, słuchajcie, to jest taki wał, że to się w pale nie mieści. I to jest największy scam, jaki jest. W ogóle traktowanie poważnie tych pieniędzy, którymi oni mogą robić i robić z nimi co chcą i w ilościach, o których nam się nawet nie śniło, bo dla nich to jest tylko klikanie enter na ekranie komputera. A to wywraca całą światową ekonomię, tak? Jak można pozwolić, żeby to dalej funkcjonowało? Powiedzcie mi. A teraz uwaga. Mamy artykuł i zaznaczam, to jest jakiś spin, który poszedł w Platformie. Michał Szczerba, boom. Agnieszka Pomaska, boom. Dariusz Joński, boom. Bartłomiej Sienkiewicz, boom. Roman Giertych, boom. Witold Zembaczyński. I kto w tym artykule jest? Tu możemy przeczytać. Generał Piotr Pytel. Pisze coś takiego, wszyscy się pod tym podpisują. Ja powiem tak, to wygląda, jakby sobie załatwiali alibi. Alibi na co? Bo Polska powinna się liczyć z tym, że plan zamachu na Tuska leży u Putina na stole. Kiedy jest to napisane przez pana Pytla? Jest to w momencie, kiedy ma powstać komisja do zbadania wpływów Rosji w Polsce. Przy czym nie za rządów PiS, tylko od roku 2000 któregoś. A w tak zwanym międzyczasie, jak zobaczymy tutaj, mamy kolejny dokument, pan Tusk udzielił zgody, tu wyraźnie jest napisane w roku 2011, Służbie Kontrwywiadu Wojskowego oraz Służbie Wywiadu Wojskowego na współpracę z służbami specjalnymi Federacji Rosyjskiej. Zgadnijcie, kto był wtedy naczelnikiem Wydziału Współpracy Międzynarodowej w gabinecie szefa Służby Kontrwywiadu Wojskowego. Tak, dokładnie tak, pan Piotr Pytel. Nie ma nic, są tylko znaki. Więc jakbyście się zastanawiali kiedyś, czy znowuż uwolniono seryjnego samobójcę, to tu macie po prostu połączone kropki ze sobą. I naprawdę spin jest tak silny, że aż musiałem o tym powiedzieć, bo po prostu normalni ludzie tak nie robią, szczególnie w sprawie, którą można by właściwie wyśmiać, bo jeśli na kogoś miały być kwity tego typu, to były na Kaczyńskiego, ale nikt się nigdy nad tym nie zająknął. Tam był normalny wypadek lotniczy, prawda? A jak zostawimy to samemu sobie, no to widzicie, co się dzieje w Gruzji. Dlaczego trzeba było tam latać i robić to, co robił Kaczyński. Abstrahuję, być może nakradli przy tym straszliwie, tak? Ale ja mówię o polityce, sensu stricte o polityce i z kim się trzyma w tej polityce. Bo nie wiem, z kim trzymał pan Piotr Pytel i nie wiem, z kim trzyma do dzisiaj.
I pewnie się za szybko nie dowiemy. I tu już mamy. Wydałem zarządzenie, prawda, zbiegi okoliczności, prawda? W sprawie powołania Komisji do spraw badania wpływu rosyjskich i białoruskich na bezpieczeństwo wewnętrzne interesy Rzeczpospolitej Polskiej w latach 2004-2024. No właśnie. Dużo się dzieje. Dużo się dzieje. Obyśmy nie stali się areną jakichś naprawdę dziwnych wydarzeń, bo świat już ma tak wiele punktów zapalnych, że akurat nie potrzebujemy kolejnego. Oby to tylko było wszystko na potrzeby przedwyborczego wzmożenia, bo widzimy, jak Platforma kanibalizuje kompletnie Lewicę i Trzecią Drogę. Tamte próbują jakby trochę się uniezależnić, ale wszyscy wiedzą, że to są kłamstwa, że Hołownia będzie wspierał CPK, tak. Jasne. No więc znowuż patrzą w stronę PiSu jako jedynego gwaranta do bycia jakąkolwiek opozycją i do jakiejkolwiek odpowiedzialności za swoje słowa, bo po tamtej stronie słyszymy tylko, że nie da się, bo mamy za mało posłów. To są nasze postulaty, ale jesteśmy w koalicji, więc nie da się ich zrealizować. Więc po co w ogóle cokolwiek obiecujecie, skoro macie poparcie? Lewica ma dzisiaj, czytałem, 6,9%. To chyba ulubione cyferki Lewicy, w związku z czym powinna być zadowolona, że ma 69, nie? No tylko, że z przecinkiem po środku i to jest ten problem. Natomiast z drugiej strony widziałem, że na pierwsze miejsce wysunął się już PiS. Jakaż to różnica w porównaniu jeszcze z ostatnimi sondażami i jakiś to dramat, bo no właśnie, Konfederacja za chwilę może jeszcze przeskoczy trzecią drogę i coś się tu jeszcze wydarzy, coś się komuś noga podwinie, będą przeterminowe wybory i wrócimy do tego bagna. I to właśnie zanim, właśnie być może tamci nakradli, może Fundusz Sprawiedliwości to jeden wielki wał, ale jak tam będą pracować tacy geniusze jak Jońscy i Szczerba, to guzik tu wyjaśnimy. I jeszcze oni uciekają do Brukseli. No to co nas czeka? Sami pomyślcie. A już mówię, wisienką na torcie jest kompletny brak jakichkolwiek inwestycji, jakiejkolwiek woli do ich realizowania. Inwestycji, a nie wydawania pieniędzy. No to jest ta różnica. To wszystko, co mieliśmy dla Was na dzisiaj. Słyszymy się w środę, wtedy więcej czasu sobie porozmawiamy, podewagujemy. Dzisiaj tylko takie absolutnie must have'y. W Stanach dzisiaj chyba mają jakieś wolne, z tego co kojarzę, także też tam się niewiele będzie działo. Także spokojnego początku tygodnia. Cześć!